Chcieliśmy pokazać współczesnemu dziecku, jak kiedyś różniła się sytuacja ich rówieśników pochodzących z różnych kręgów społecznych. Naszym celem również było pokazanie, jak zmieniło się postrzeganie dziecka w okresie PRL-u.
Mam nadzieję, że będzie to miejsce spotkań, wymiany międzypokoleniowej i opowieści, w czasie której dzieci opowiedzą swoim dziadkom, jak bawią się teraz, a dziadkowie i rodzice przypomną, jak bawili się kilka, kilkadziesiąt lat temu na radomskich podwórkach.
Udało nam się zgromadzić wiele eksponatów z tamtej epoki. Mam nadzieję, że dla starszych zwiedzających naszą wystawę będzie to swego rodzaju podróż sentymentalna. Młodsi będą mogli zobaczyć, czym bawili się ich rodzice, dziadkowie.